Słuchacie Up The Blues Podcast, polskojęzycznego podcastu o Chelsea Football Club. Od kibiców, dla kibiców. Cześć, za mikrofonami JJ oraz Paweł. Cześć Paweł.
Cześć, siemanko wszystkim.
Ostatnio po kilku podcastach, po kilku meczach w podcastach mieliśmy dobre humory. Dzisiaj niestety tak dobrych nie mamy. Chelsea przegrywa z Newcastle i zauważyłem, że siłą rzeczy trochę nasze podcasty dzielą się zawsze na ten taki wstęp, kiedy jesteśmy bardziej, mówimy o swoich emocjach, a potem przechodzimy do analizy, więc zanim o tej analizie meczu i o sprawach najważniejszych, jakie emocje ci towarzyszą? Jesteś zdenerwowany, czy jakoś tak sobie kalkulowałeś, że ten mecz no niestety będzie wyjątkowo trudny? I jakie masz uczucia tuż po spotkaniu? Bo nagrywamy kilka godzin po tym, jak Chelsea przegrała ten mecz w Newcastle.
Wiesz co, powiem Ci, że spotkanie z Newcastle mega irytujące pod tym względem, że niby człowiek łudził się, że to będzie ciężkie spotkanie i rzeczywiście tak było, Newcastle zaczęło bardzo, bardzo ostro i to wykorzystali, ale teraz tak patrzę sobie z perspektywy innych spotkań i tak Manchester City się potknął z Southampton, później po meczu Chelsea Nottingham również zremisowało ze spadkowiczem Leicester 2-2, także niby człowiek się złości na to, że nie wykorzystaliśmy szansy i mogliśmy tak naprawdę zwiększyć sobie naprawdę bardzo, bardzo dużo szansy na Ligę Mistrzów, ale ostatecznie patrzymy na tabelę, na to, że te drużyny rywalizujące również o Ligę Mistrzów się potknęły, no oczywiście poza Newcastle, no to nie ma aż takiej tragedii, jaka mogłaby się wydawać po tym meczu.
Zaraz porozmawiamy sobie o tym, co się stało na St. James's Park, ale jeszcze przypomnimy klasycznie, że możecie nas zaobserwować na YouTubie oraz na Spotify'u i wesprzeć na Buy Coffee. Paweł, ten mecz był trochę dziwny. Ja się w ogóle tego meczu trochę obawiałem, o ile, znaczy teraz ja się właściwie każdego meczu obawiam, ale bałem się, że Newcastle po pierwsze to jest drużyna bardzo fizycznie przewyższająca piłkarzy Chelsea, to znaczy my mamy po prostu niższych i chudszych i młodszych piłkarzy niż Newcastle i po drugie no graliśmy jednak na wyjeździe na stadionie, który słynie z dobrej atmosfery. No i rzeczywiście wszystkie moje obawy przedmeczowe się sprawdziły i te pierwsze 15 czy 20 minut meczu to było coś, do czego niby trochę już przywykliśmy w tym sezonie, ale w ostatnich meczach tego nie widzieliśmy, czyli Chelsea przestraszona, Chelsea właśnie stłamszona i Chelsea, która nie wiedziała, co ma w zasadzie robić.
Czy ty się zgadzasz ze mną, że po prostu ta pierwsza bramka już ustawiła całe to spotkanie i że po prostu no nie można było gorszej rzeczy zrobić? Po prostu straciliśmy bramkę i Newcastle mogło robić to, co robi najlepiej, czyli po prostu fizycznie nas zdominować, spokojnie cofnąć się do obrony, oddać nam piłkę i patrzeć, jak my niezdarnie próbujemy tę piłkę przetransportować do ich pola karnego.
Wiesz co, tak niby bym się zgodził, ale no wydarzyło się w pierwszej połowie jednak coś, co sprawiło, że jednak tutaj bym powiedział, że to wydarzenie, czy oczywiście kartka Nicolasa Jacksona, czerwona kartka, no to że raczej to zadecydowało o tym, że mimo że Chelsea przegrywała 1-0, to ciężko było nawet o ten remis, bo nawet ten przebieg spotkania przecież w drugiej połowie pokazał, że Chelsea nie była gorszą drużyną w tym spotkaniu. Ten wynik 2-0 tak moim zdaniem nie pokazuje, nie odzwierciedla tego, jak ten mecz wyglądał, bo mimo wszystko w momencie, gdy Chelsea grała o jednego z piłkarza mniej, no momentami nie dało się odczuć tego i Newcastle dało inicjatywę. No ale jednak zaczęli bardzo mocno, też moim zdaniem taktycznie świetnie wyglądali, że tutaj Eddie Howe no, rozgryzł Enzo Mareskę nawet pod tym, zresztą za chwilkę sobie pogadamy, dlaczego pewnie Newcastle wyglądało lepiej, ale to tak wspomnę tylko, że taktycznie też wyglądali mimo wszystko lepiej i weszli w to spotkanie o wiele, o wiele w lepszy sposób, także no jest kilka takich czynników, które sprawiają, że Chelsea ten mecz przegrała, ale takim czynnikiem, który rzeczywiście się chyba najbardziej przyczynił do tego, że Chelsea nie wywiozła żadnych punktów w St. James' Park, no to jednak czerwona kartka Nicolasa Jacksona.
No właśnie, oczywiście to miało ogromny wpływ i może nie ma sensu dyskutować, co miało większy wpływ, ale wydaje mi się, że Chelsea nawet bez Jacksona nie grała aż tak źle, ale czy bym się zgodził z tobą, że Chelsea nie była gorszą drużyną, no to nie, Chelsea była gorszą drużyną i myślę, że to, że graliśmy w ten sposób, a nie inny w drugiej połowie, jednak było podyktowane tym, że Newcastle miało komfortową sytuację i mogło nam piłkę oddać. I Chelsea de facto nie miała wielu groźnych sytuacji. Newcastle stwierdziło, że wygrywamy 1-0, mamy jednego zawodnika więcej, po co się bardziej, po co jakieś tempo zwiększać? Oddajmy im piłkę, bo oni nie wiedzą, jak się gra z drużynami, które mają niską obronę i po prostu taktycznie znów podeszli dobrze do Chelsea. Chelsea też według mnie podeszła dobrze do drugiej połowy. Też ta zmiana i postawienie na Reece'a Jamesa myślę, że była odpowiednią reakcją, bo kiedy mówimy o tych taktycznych pomysłach obu trenerów, no to ewidentnie Eddie Howe na przykład zauważył to, że już z Liverpoolem Cody Gakpo miał dosyć dużo miejsca, ponieważ na prawej obronie Chelsea grał Moises Caicedo, który bardzo angażował się w grę w środka pola i przez to trochę zostawiał za dużo miejsca przeciwnikom na tej swojej pozycji, na której grał w tym meczu. No i było tak samo z Newcastle. Pierwsze ich akcje w pierwszej połowie, szczególnie przez 130-40 minut, no to było szukanie Gordona, który po prostu ma przyspieszenie, który wie, jak oddać strzał, wie, jak dośrodkować i było to wykorzystywanie tego, że po prostu nominalny prawy obrońca, nie było nominalnego prawego obrońcy Chelsea na boisku, potem wprowadzenie na początku Reece'a Jamesa, potem też pojawienie się pod koniec Malo Gusto. Według mnie to były dobre reakcje Enzo Mareski, ale cały czas to były reakcje, które ostatecznie nie przyniosły rezultatów, bo mecz przegraliśmy. Co według Ciebie było największą, najważniejszą przyczyną tego, poza tą czerwoną kartką, co Ci się jeszcze w grze Chelsea nie podobało? Bo zaraz porozmawiamy, co nam się podobało, bo też pewnie kilka takich elementów było.
No to o czym wspomniałeś, czyli no dalej, Jędrzej, są problemy z graniem przeciwko drużynom, które gdzieś ustawią się niżej i które po prostu będą czekać na Chelsea i aż nadejdzie ta okazja na dogodny kontratak. No to jest problem, który jest i będzie przez dłuższy czas, dopóki nie będzie kreatywnego piłkarza na tyle, żeby tę kreatywność móc pokazywać przez taki dłuższy okres czasu. Niby jest Enzo, ale Enzo teraz bardziej oceniam jako piłkarza, który gdzieś wejdzie, uderzy, niż jakoś rozegra. No Palmer, który pojawił się w meczu z Liverpoolem, ale jak się pojawił, tak szybko moim zdaniem znikł, bo spotkanie z Newcastle moim zdaniem również dość średnie, porównywalne do tego, jak Palmer ostatnio poza tym Liverpoolem wygląda. No to jest tak, Jędrzej, że jeśli trafisz na zły dzień naszych skrzydłowych i Cole'a Palmera, no to Chelsea nie umie grać w ataku i to jest taka strasznie losowa rzecz, że jednak możemy zagrać z mistrzem Anglii, bądź co bądź, mogli odpuścić The Reds, ale jednak z mistrzem Anglii grasz fenomenalny futbol, bo wylosował się dobry Noni Madueke, dobry Pedro Neto, dobry Palmer, no a ten mecz z Newcastle wylosowało się coś zupełnie innego i tak jest co mecz, dlatego Chelsea raz gubi punkty, raz tych punktów nie gubi, raz zaskakuje, raz załamuje kibiców, także no póki nie ma tej takiej ciągłości u tych najważniejszych osób w ofensywie, no to tak jest jak teraz.
Powiedziałeś o Palmerze i oczywiście trudno się nie zgodzić z tym, że Palmer nie zagrał wybitnego spotkania, ale mnie najbardziej jakoś, nie wiem czy uderzyło, ale tak zawiodło to, co pokazywał Noni Madueke, bo jego to właściwie w ogóle na boisku nie było widać i no mega słabe, <laughs> mega słaba połowa. Oczywiście w drugiej już nie wyszedł na plac gry i oglądaliśmy Reece'a Jamesa, ale no nic absolutnie nie pokazał. Z kolei Pedro Neto, jakby miał wyróżnić minimalnie kogoś w ofensywie, no to właśnie by to był Pedro Neto, czy wspomniany przez ciebie Enzo Fernandez, to byli piłkarze, którzy się według mnie pokazali od dobrej strony. Ale wracając do tego, ja cały czas bym wskazywał na to, że kluczowe w tym momencie było to, że tak wcześnie straciliśmy bramkę. Że to było nawet bardziej kluczowe niż ta czerwona kartka, bo nie ma naprawdę, dla Chelsea, ja teraz się powtórzę, ale dla Chelsea nie ma nic gorszego niż stracić wcześniej bramkę, bo każdy wie, każda drużyna wie, jak grać przeciwko Chelsea, kiedy Chelsea musi gonić wynik. Że o ile Chelsea w sytuacji, w której obu drużynom zależy na zwycięstwie, w sytuacji, w której obie drużyny są w podobnej sytuacji, Chelsea może czymś zaskoczyć, czyli najczęściej to są te szybkie ataki, counter-pressing czy indywidualne popisy poszczególnych piłkarzy, ale w momencie, w którym tracimy bramkę i w momencie, w którym musimy gonić wynik, no to niestety każdy wie, jak przed Chelsea się bronić. I tutaj dochodzimy do kolejnego olbrzymiego problemu Chelsea, czyli tego, że aż 9 piłkarzy Chelsea w tym sezonie Premier League popełniło błąd indywidualny, który prowadził bezpośrednio do straty bramki. Straciliśmy takich bramek aż 14, aż 14 bramek po błędach indywidualnych. Tylko Southampton bramek tych po błędach indywidualnych stracił więcej, 19. I to pokazuje, że po prostu ta granica błędu u nas jest niewielka, ponieważ jak tracimy bramkę, to nas to najczęściej bardzo dużo kosztuje. Oczywiście więcej błędów popełnił Robert Sanchez, no ale dzisiaj na tę długą już listę wpisał się Romeo Lavia, czyli piłkarz, na którego myślę w tym meczu szczególnie liczyliśmy i on trochę zawiódł. Oczywiście przy jego nazwisku zawsze będziemy stosować taką taryfę ulgową, on dopiero wrócił, jest młodym piłkarzem, duża odpowiedzialność jest na nim, plus gra też na takiej pozycji, która po prostu wymusza odważniejsze zagrania i to czasami się kończy błędem i stratą bramki, a czasami mówimy o błysku geniuszu, więc tak już bywa na tej pozycji, ale no to jest coś, na co na pewno musimy zwrócić uwagę, no i to jest coś, co wynika z tego, o czym mówiliśmy już wiele razy, czyli o niedoświadczeniu tej drużyny i o młodości tej drużyny. I tutaj przechodzimy do takiej mojej puenty odnośnie tego meczu. Chelsea przegrała, ponieważ Chelsea jest tym zespołem po prostu dużo mniej doświadczonym niż Newcastle. I jak sobie spojrzymy na tabelę Premier League od drużyny najstarszej do najmłodszej, to Chelsea zajmuje w tej tabeli ostatnie miejsce. Chelsea ma najmłodszą kadrę w całej lidze. Którą kadrę ma Newcastle? Piątą. I dla mnie, no niestety, to jest tylko tyle i aż tyle. Oczywiście to jest jeden z powodów, ale w dzisiejszym meczu był kluczowy. Ten brak doświadczenia.
No i to będzie wychodzić przez dłuższy okres czasu, dopóki w najbliższym okienku transferowym nie dobierzemy tego doświadczenia, bo można mówić o młodym projekcie, o fenomenalnych piłkarzach, którzy gdzieś za kilka lat będą naprawdę bardzo dobrymi piłkarzami. No, taki Noni Madueke, zresztą sam Palmer, Lavia, Caicedo, no zresztą wymieniłbym praktycznie cały skład. No to są piłkarze, którzy gdzieś swój prime będą mieli za 2, 3, 4 lata niektórzy. No ale tak naprawdę na palcach jednej dłoni możesz wymienić piłkarzy, którzy są doświadczeni. No, jeden z najstarszych jest Tosin Adarabioyo, którego za jakiegoś niesamowicie doświadczonego piłkarza i tak nazwać nie możesz, bo dobra, ma sporo rozegranych spotkań nawet na poziomie Premier League, ale no gdzie on rozegrywał te spotkania? No Fulham, także no to wciąż nie jest piłkarz na poziom Chelsea na przykład. No, z roku na rok to będzie wyglądać coraz lepiej, bo to, co sam Enzo Maresca mówił, to że ci piłkarze będą dojrzalsi o jeden sezon w Premier League już na następny, także to naturalnie to doświadczenie będzie przychodzić, ale w takich momentach jak te spotkanie z Newcastle, no to to doświadczenie wychodziło, nawet właśnie o tym z początku spotkania, o którym wspomniałeś, że doświadczone Newcastle tam, gdzie spójrz sam na obronę Newcastle, masz Botmana niesamowicie doświadczonego, o danym Burnie czy Szarze, no to nie mówię, no to tam jest masa naprawdę doświadczonych piłkarzy, przede wszystkim też liderów, którzy są liderami od kilku lat i to jest ten początek spotkania pokazał tak naprawdę, jak wejść w spotkanie, a to też jak wchodzisz w spotkanie, no to pokazuje nie tylko sama jakieś zaangażowanie, no bo nie mówię, że tego zaangażowania w tym spotkaniu u Chelsea nie było, ale doświadczenie, też takie mentalność przygotowania, jakieś takie psychiczne, ze względu na to zebrane wcześniej doświadczenie. Nie ma doświadczenia, to i czasami wchodzisz w taki mecz jak tutaj troszkę obsrany niestety.
Właśnie tak mówisz, znowu zgadzam się prawie z większością twojej wypowiedzi, ale nie wydaje mi się, żeby Chelsea w letnim okienku transferowym tego doświadczenia dołożyło. Wydaje mi się, że Chelsea nie chce dokładać, tylko rozwijać to doświadczenie i że plan jest taki, żeby ci piłkarze, których mamy, się rozwijali i nabierali doświadczenie, a nie, że kupimy kogoś z doświadczeniem. Tak mi się wydaje. No i też, że jeśli mówimy o takim niewyrachowaniu, o takim niedoświadczeniu czy młodości, to trzeba też powiedzieć o Maresce, że on też jest piłkarzem, też jest trenerem bez większego doświadczenia i też ten brak doświadczenia jego może wychodzić. Eddie Howe nie jest starym trenerem oczywiście, ale przynajmniej na boiskach Premier League dużo bardziej doświadczonym.
Przecież kilka lat w Bournemouth, teraz już w Newcastle, więc no to jest nieporównywalne do tego, co Enzo Maresca ma w swoim CV. No i chyba po prostu musimy się przyzwyczaić, że takie mecze jak dzisiaj, no bo w dzisiejszym meczu nie było ani tego, ani marginesu błędu, ani nie było miejsca na niedoświadczenie, właściwie miejsca na naukę. Dzisiejszy mecz i to samo będzie w meczu z Manchesterem United i to samo będzie w spotkaniu z Newcastle, z Nottingham. Takie mecze to są po prostu mecze, które trzeba wygrać i w których po prostu przeciwnik nie wybacza. Szczególnie dzisiaj, szczególnie z Nottingham, bo to są mecze jak finały, no i tyle. I po prostu musimy się chyba niestety pogodzić, że takie spotkania będą. No i trzeba jeszcze powiedzieć o kolejnej rzeczy, czyli o formie Chelsea w meczach wyjazdowych, czyli o kolejnym problemie, który mamy w Chelsea. Od świąt Bożego Narodzenia tylko Southampton zebrał mniej punktów na wyjazdach od Chelsea. Southampton zdobył punktów 4, Chelsea zdobyła 5, Leicester również zdobyło 5, jeśli się nie mylę. Pytanie, Leicester dzisiaj grało na wyjeździe, tak jest, więc statystyki, na które to się powołuje, są już zaktualizowane. 5 punktów Leicester, 5 punktów Chelsea, 4 Southampton. No to mówi o tym, że na wyjazdach po prostu mamy formę spadkowicza i że to jest kolejny problem, który już pewnie w kolejnym sezonie trzeba będzie jakoś rozwiązać. Paweł, jak ty teraz patrzysz na naszą sytuację, jeśli chodzi o awans do Champions League? W tym momencie zajmujemy 5. miejsce, no i wiemy już, że na pewno z 5. miejsca w tej kolejce nie wypadniemy. Mamy 2 punkty straty do Manchesteru City, 3 do Newcastle i tyle samo punktów co Aston Villa, która jest oczko niżej i Aston Villa ma 12 gorszy stosunek bramek, więc tam raczej wielkiej rewolucji nie będzie. Jeśli będziemy mieli tyle samo punktów co Aston Villa, to my przechodzimy dalej, a nie Villa. Oczywiście punkt przewagi nad Nottingham Forest. Jak ty patrzysz na nasze szanse?
Wiesz, to co mnie cieszy, może jakby szukać jakichkolwiek pozytywów z tej porażki z Newcastle, no to to, o czym wspomniałem, że jednak dalej rywale w tym sezonie prezentują taki poziom, że my nawet z tą słabą grą od grudnia możemy sobie pozwolić na walkę w Lidze Mistrzów. Potknięcie Nottingham, gdzieś można patrzeć na te 2 punkty straty do Manchesteru City, jednak ja patrzyłbym już raczej tylko na rywalizację z Aston Villą i Nottingham o te piąte miejsce. Tu nie ma tragedii moim zdaniem. To wciąż jest mecz z Manchesterem United, który zaraz po naszym spotkaniu ma Ma finał Ligi Europy, motywacja tam jest niesamowicie ogromna na to, żeby z tak fatalnego sezonu wyciągnąć Puchar Ligi Europy, więc spodziewam się, że tam wyjdą rezerwowi.
I przez awans też do Ligi Mistrzów, prawda? Więc oni grają podwójną stawkę.
Tak. Tak, to z pewnością, zwłaszcza patrząc na to, że oni są, Jay, tylko dwie pozycje nad strefą spadkową, zresztą Tottenham <laughs> się wylosował trochę finał Ligi Europy fantastyczny, powiem Ci, jeśli chodzi o reprezentantów Premier League w tym sezonie. Ale wracając, tu nie ma tragedii, jeśli chodzi o to, jakie Chelsea ma szansę na Ligę Mistrzów w przyszłym sezonie. Co najgorsze, to moim zdaniem już za nami. Udało nam się wygrać z Liverpoolem, niesamowicie ważne 3 punkty. Przegraliśmy z tym Newcastle, dzięki Bogu Nottingham tego meczu nie wygrało, też się City potknęło, także słuchaj, to my się potykamy, ale też potykają się inni. Jeśli tutaj Nottingham byłoby w takiej formie, jak było nawet do połowy tego sezonu, do 3/4 tego sezonu, no to mielibyśmy problem. To tutaj byłaby szósta pozycja, musielibyśmy patrzeć na to, jak sobie Nottingham radzi, a tak naprawdę pozostałe 2 mecze do końca i to, czy zagramy w Lidze Mistrzów, to zależy tylko od nas. Może to jest jeszcze gorsze, że to zależy od nas, patrząc na to, jak Chelsea gra, ale to jest najważniejszą rzeczą w tym wszystkim, w tym myśleniu o Lidze Mistrzów, że to wszystko zależy od nas i że najgorszy terminarz za nami. Możemy się kłócić, że z United nam nie wychodzi, ale jednak no nie ukrywajmy, dzisiaj West Ham gładko wygrał z Manchester United, patrzymy sobie na skład United, rezerwy, tam już jest mentalnie wszystko jest skupione na Lidze Europy, także jeśli nie wygramy z United,
Nie, ale tak. Ale nawet gdyby oni nie byli skupieni na Lidze Europy, to cały czas są drużyną w tym sezonie słabą.
16. drużyną w tabeli, która ma prawie 2 razy mniej punktów niż Chelsea, także słuchaj,
Ty powiedziałeś, że no, dokończ, dokończ, sorry.
no, że tak naprawdę brak wygranej z Manchesterem United to będzie największa kompromitacja tego sezonu, patrząc na ich pozycję w tabeli i na okoliczności odnośnie tego spotkania. No a wszystko pozostanie tak naprawdę do ostatniej kolejki, tutaj starcie z Nottingham. No i tutaj finał ważniejszy moim zdaniem niż ten z Betisem, bo możemy mówić, że fajnie wygrać wszystkie puchary jako pierwsza drużyna w historii, ale moim zdaniem jeśli wygramy z Manchesterem United, to większym finałem dla Chelsea pod względem przyszłości tego klubu to z pewnością będzie ten mecz z Nottingham.
Tak, wydaje mi się, w ogóle ty powiedziałeś, że w tym momencie oglądamy się tylko na Nottingham i Aston Villa. Ja pójdę jeszcze bardziej. Według mnie w tym momencie głównie oglądamy się na Aston Villa, a nie na Nottingham. Nottingham dzisiaj w meczu z Leicester, które obejrzałem, oni już wyglądają jak bardzo zmęczona drużyna. Oni wyglądają jak drużyna, która trochę się powoli poddaje i mimo, że przez większość czasu byli w czołówce, to wypadają bardzo słabo. No i przede wszystkim to jest drużyna, z którą gramy mecz bezpośredni. Jeśli chodzi o Aston Villa, tam jest bardzo prosty terminarz, bo oni grają u siebie z Tottenhamem i na wyjeździe z Manchesterem United, czyli z drużynami, które może na papierze są dosyć duże, ale no realnie są słabe. Jeśli Aston Villa wygra oba te spotkania, no to do awansu do Premier League będziemy potrzebowali 69 punktów, czyli zwycięstw w obu tych spotkaniach. Jeśli Aston Villa chociaż raz zgubi punkty, no to wtedy wystarczą nam te 3 punkty albo 4, zależy ile punktów zgubi Aston Villa, więc jeśli mamy się na kogoś oglądać, to na Aston Villa. Chyba to jest jedyny klub, który w tym momencie nam, znaczy nie jedyny, bo Nottingham też może nas wyprzedzić, ale to jest ten główny, na który ja bym się oglądał. Oni prawie zgubili punkty wczoraj w spotkaniu z Bournemouth, ale ostatecznie, mimo że przez 10 minut grali w dziesiątkę, to niestety bramki nie stracili i wygrali 1-0, więc będziemy obserwować, co tam się dzieje, ale w tym momencie sytuacja nie jest aż tak diametralnie różna od tej przed spotkaniem z Newcastle. Oczywiście trochę się zmieniła, Newcastle właściwie jest już jedną nogą w Lidze Mistrzów, ale my cały czas mamy do rozegrania dwa finały i cały czas wszystko zależy od nas. I chyba to jest najważniejsze. To jest to, o czym powiedziałeś.
No przed meczem z Newcastle tak musieliśmy wygrać te pozostałe dwa mecze, czyli z United i z Nottingham, także tutaj mimo, że przegraliśmy z Newcastle, nic się nie zmienia i tak musimy z United wygrać i Newcastle, i Nottingham i tak, także słuchaj, troszkę nam się poszczęściło z tym remisem Nottingham, że ta sytuacja w tabeli jest ok, ale nawet jakby to Nottingham dzisiaj wygrało, no to i tak musielibyśmy z nimi wygrać w ostatniej kolejce, także słuchaj, tu jest wszystko aż tak ciasno, terminarz się tak ułożył, że tutaj tak naprawdę mega losowo się wszystko może wydarzyć, ale w tej losowości jest to, że wszystko jest w rękach Chelsea. Jeśli Chelsea dowiezie, wygra te dwa spotkania, są w Lidze Mistrzów i można lepiej patrzeć na przyszłość.
Zgadzam się i chyba tutaj stawiamy kropkę. Zapraszamy Was jeszcze raz do obserwowania nas na Spotify oraz na YouTubie i do wspierania na Buy Coffee. Z Wami byli dzisiaj Paweł oraz JJ. Dziękujemy bardzo i do usłyszenia po spotkaniu z Manchesterem United, które już w piątek. Trzymajcie się, cześć.